Siemanko, witam wszystkich w kolejnej recenzji na kanale, tym razem Strażnicy Galaktyki 3, ale ze spoilerami, tak więc zostaliście ostrzeżeni. Będę gadał w tym materiale, co mi ślina na język przyniesie. Mam nadzieję, że będzie to miało sens, bo jestem jeszcze pełen emocji. No więc, no co, zaczynamy. Strażnicy Galaktyki 3 to film w reżyserii Jamesa Gunna i ze scenariuszem Jamesa Gunna. I powiedziałem to w recenzji bez spoilerów i tutaj też to powtórzę, ponieważ jest to bardzo ważne. Szkoda, że James Gunn przechodzi do Warner Bros., do konkurencji. Kevin Feige, no, nie miał niestety nic do gadania, James Gunn zrobił to, co chciał. Marvel straci bardzo dużo, ale fani kina zyskają bardzo dużo, bo teraz Marvel będzie gonił DC Universe. No nie tak, że musi uciekać, ale wiecie, o co chodzi. Każdy będzie chciał zrobić film lepszy od poprzedniego, no i dla nas, dla tych, którzy chodzą do kina na ten rezultat, czyli film, no to jest tylko i wyłącznie na plus. Strażnicy Galaktyki 3 jest filmem mrocznym. Poznaliśmy tutaj generalnie historię Rocketa Raccoona i te flashbacki były porozrzucane po całym filmie, dozując nam historię Rocketa, która była tragiczna tak naprawdę. Ten film jest jednym z lepszych filmów MCU, jakie widziałem, na pewno najlepszym filmem piątej fazy i jest to miłe odświeżenie po Quantumanii. James Gunn zrobił tutaj coś niesamowitego. Muzyka w tym filmie jest przeepicka. Ten Zune, którego używa Star-Lord, ma teraz takie zakładki, bodajże na końcu filmu Rocket widział tam od lat 50. aż do lat 2000. No i na końcu puścił taką fajną piosenkę, która była pokazana na początku. Jest to taki motyw przewodni Strażników Galaktyki i aż nostalgia level 1000, aż się łezka wokół zakręciła. Dobra. Pierwsze rzeczy już mamy załatwione, czyli ta muzyka, która jest po prostu fenomenalna, no nie mam tutaj o czym gadać. Generalnie trzeba iść do kina i usłyszeć, jak James Gunn opowiada historię, kolejny poziom historii za pomocą muzyki. Tego się nie da opisać. Jeżeli chodzi o efekty specjalne, to bardzo mi się podobały. Bardzo mi się podobały efekty specjalne, jeżeli chodzi o Groota. Na początku Groot wydawał mi się, że on jest praktycznym efektem specjalnym, czyli wiecie, no po prostu aktor w stroju Groota, po prostu trochę dopieszczony efektami komputerowymi. Ale nie, on jest w pełni CGI i on wyglądał po prostu fenomenalnie. Kiedy Adam Warlock rozwalił Groota, czyli oderwał mu głowę, Na początku filmu, kiedy zaatakował Knowhere, to powiem wam, że ta chodząca głowa była mega dobrze zrobiona. Miałem takie na twarzy WTF, przecież jak on zabił Groota, no ale wiecie, Groot to roślinka, no i odbudował się. W ogóle jeżeli chodzi o Groota, to moim zdaniem tutaj został tak zboostowany jego moc, że szok. Nie wiem, czy to dobrze, czy nie, dajcie mi znać w komentarzach poniżej, no bo tak. Adam rozwalił, oderwał mu głowę, odrósł. Okej, jestem w stanie to zrozumieć, spoko. Ale tak. Miał jakieś skrytki pod swoim pancerzem. Okej, to też jestem w stanie zrozumieć. Miał 8 rąk i tak dalej, i tak dalej. No to widzieliśmy już wcześniej. Ale robił na przykład skrzydła. No what the fuck? No tego jeszcze nie widzieliśmy. Groot sobie zrobił skrzydła. I moim zdaniem, miał jeszcze formę kaiju, formę Godzilli. No i w scenie po napisach był Alpha Grootem, o czym powiem później, to znaczy w innym materiale. Moim zdaniem Groot tutaj, to co pokazał, było troszeczkę przesadzone, no ale fajnie się to oglądało, było to przyjemne, aczkolwiek no myślę, że było tego trochę za dużo, zdecydowanie więcej niż inni Strażnicy Galaktyki. Dobra, jeżeli chodzi o ton filmu, ton filmu jest idealny moim zdaniem. Świetnie pasuje do tej opowieści, którą James Gunn nam tutaj pokazał, czyli tragiczna historia Rocketa Raccoona. Od tego, jak eksperymentował na nim High Evolutionary, aż po Strażników Galaktyki 3, aż po te wydarzenia. Było to świetnie pokazane. No i sugerował nam, że któryś ze Strażników Galaktyki zginie, no a tak się nie stało. Drax był bliski śmierci, no ale jednak jakoś z tego wyszedł. No głowa Groota gdzieś tam odleciała, też myślałem, że zginął, ale nie, też z tego wyszedł. Rocket Raccoon, no oczywiście tutaj najbliżej śmierci był Rocket, no ale nie, też przeżył. Peter Quill w sumie zginął na końcu filmu, jak nie zdążył dolecieć i to było fajnym nawiązaniem do poprzedniego filmu. No ale też nie zginął, Adam Warlock go uratował, tak więc teoretycznie w sumie każdy po trochu zginął, ale nikt nie zginął. Szkoda, szkoda, bo to by dodało temu filmowi taką głębię, większą głębię, bo śmierci głównych bohaterów w MCU nie mamy zbyt dużo, ale jak już mamy, no to robi wrażenie, o, że tak powiem.
No ale nie wiem, czy to dobrze, czy nie, że nikt nie zginął. Ja bym wolał jednak, żeby ktoś zginął, tak aby ten film wywarł na widzach jeszcze większe wrażenie. Kolejna sprawa to Gamora. Gamora jest dużą częścią tego filmu. Jak doskonale wiecie, Gamora zginęła, ale później przyszła w Avengers Endgame, ale to była inna Gamora, to była ta od Thanosa, ta, która nie zakochała się w Peterze. I tutaj cała ich relacja była naprawdę świetna. Było miejsce na żarty, ale też było miejsce na powagę. I tutaj znowu brawo James Gunn, że on to wszystko wyważył. Nie było tak, że było zbyt dużo żartów z tym związanych, ale też nie było zbyt poważnie. Było po prostu, no, idealnie, było w sam raz. Gamora w Strażnikach Galaktyki 3 nie jest jakby częścią Strażników Galaktyki, ale jest częścią Ravagers. No i ta grupa jest jej nowym domem, jest jej drużyną, no ale fabuła filmu zmusza ją do współpracy ze Strażnikami Galaktyki i to też było fajne. Gamora jest taką, no takim kutachem, że tak brzydko powiem, taką wielką kiełbasą. Wkurza wszystkich. Nie chce być częścią drużyny i myślałem, że fabuła gdzieś się potoczy właśnie w tym kierunku, że oni znowu się w sobie zakochają. Jednak James Gunn stwierdził, że nie, nie zrobi tak i moim zdaniem to jest kolejny plus tego filmu, że jest nieprzewidywalny. No bo szczerze mówiąc myślałem, że znowu się w nim zakocha i wiecie, będzie o super, super, jest cukierkowo i tęczowo, ale tak nie było. I to jest znowu wielki, wielki plus. Relacja Nebuli i Gamory. Też warto zwrócić na nią uwagę, bo są to te dwie siostry, które ciągle ze sobą rywalizują. To są te siostry przed Avengers, to znaczy to są te siostry z Avengers Endgame, wiecie które, te z innej linii czasowej. I ich relacja jest taka minimalna, ciągle ze sobą rywalizują, naprawdę świetnie się to oglądało i tutaj było naprawdę kilka fajnych, udanych żartów. Troszeczkę musimy porozmawiać o wrogach w tym filmie, czyli Adam Warlock i High Evolutionary. Czytałem wasze komentarze i mówicie, że wrogowie są tutaj naprawdę udani. No i ja tutaj to rozwinę. Tak, zgadzam się, są udani, ale wydaje mi się, że scenariusz trochę ich ograniczał. Na przykładzie Adama Warlocka możemy tutaj zobaczyć, że pierwszy raz przyleciał na zlecenie swojej matki, aby zdobyć Rocketa Raccoona, ten jego mózg. No i aktywował bombę.
w jego sercu. I dostał wciry i uciekł. Kolejny raz, kiedy go widzieliśmy na przykład na Counter Earth, znowu leciał z jednego miejsca na drugie, aby zdobyć znowu Rocketa Raccoona. Kolejny raz widzieliśmy, że zrobi znowu to samo i on tylko latał w te i we w te. Nie miał jakiegoś takiego większego udziału w tym filmie, nie był taki złowrogi, no ale on był takim wrogiem drugiego rzędu, bo tak naprawdę wielkim wrogiem, wielkim złolem był High Evolutionary, który miał plan podobny do Thanosa. I na początku mi się podobał. Na początku był taki złowrogi, na początku miał za nic życie, nie tyle co ludzkie życie, ale w ogóle życie. Chciał stworzyć idealne społeczeństwo, ale jakoś mu się nie udawało. No bo spoiler alert, idealne społeczeństwo nie istnieje. Nawet w tym jego idealnym społeczeństwie w Counter Earth byli jakby mieszkańcy, którzy się tam bili, którzy byli wścibscy, którzy rzucali kamieniami w strażników galaktyki, którzy no, nie znali się w sumie na żartach Draxa, no ale kto by się na nich znał. Gdzieś tam sprzedawali gdzieś tam metę, czy coś tam, co oni tam sprzedawali, handlowali nielegalnymi substancjami. No i takie społeczeństwo stworzył High Evolutionary. No i próbował dążyć do idealnego społeczeństwa, no ale tego nigdy jakby nie osiągnie. Sam zresztą też nie był idealny, co by widzieliśmy na końcu filmu. No i to jest taki paradoks, no bo chce stworzyć coś idealnego, a sam nie jest idealny. To raczej może nie jest paradoks, a hipokryzja może? Nie wiem. Nie wiem, czy dobrze użyłem tego słowa, nieważne. W każdym razie na początku mi się podobał ten High Evolutionary. Był takim bezlitosnym gościem, który ma w dupie wszystko i wszystkich. A później jego rola ograniczała się tylko do darcia mordy na wszystkich i tak naprawdę nic nie zrobił. Wytnijcie tego wroga z tego filmu i moim zdaniem ten film jest jakby taki sam, bo to nie jest film o Strażnikach Galaktyki walczących z High Evolutionary czy w ogóle z kimś, tylko to jest film o Strażnikach Galaktyki próbujących uratować swojego kumpla i to jest takim przesłaniem, że rodzina jest najważniejsza, że wszyscy powinni się trzymać razem i że zrobią wszystko, aby uratować życie Rocketa Raccoona, bo jest ich po prostu przyjacielem, a przy okazji gdzieś tam napatoczył się Adam Warlock, który teraz stał się dobry, czyli jest antybohaterem. W sumie stał się bohaterem. No ale nie wiem, czy Adam Warlock stał się antybohaterem?
Czy bohaterem? No nie wiem, o tym porozmawiamy może później. Co się stało z High Evolutionary, tego nie wiemy, czy on żyje, czy on nie żyje. Wydaje mi się, że nie żyje, że on był takim jednorazowym wrogiem, a fajnie byłoby go zobaczyć gdzieś tam w przyszłości. Moim zdaniem troszeczkę zmarnowany wróg. Scenariusz nie pozwolił i jednemu, i drugiemu świecić na tyle, ile bym chciał, żeby świecili. No ale nie możemy mieć wszystkiego. No i na koniec jeszcze kilka takich słów. Moim zdaniem jest to jeden z lepszych filmów MCU. Jest to idealne pożegnanie Strażników Galaktyki w tym formacie. Jest to idealne pożegnanie Jamesa Gunna w MCU. Jak powiedziałem na początku, szkoda, że odszedł do DC Universe, ale mam nadzieję, że to wyjdzie nam wszystkim na dobre. No i co? Powstała nowa drużyna Strażników Galaktyki, ale o tym opowiem przy okazji omawiania scen po napisach. Jest naprawdę o czym gadać, bo nowi Strażnicy Galaktyki zapowiadają się jeszcze ciekawiej niż ci. No ale czy pokochamy ich tak, jak pokochaliśmy tych strażników? Zobaczymy w przyszłości. Mam nadzieję, że pojawią się w Avengers 5, bo jest dla nich miejsce. Tym bardziej dla jednego z jego nowych członków, czyli Adama Warlocka. No i co? Dajcie mi znać, co sądzicie o Strażnikach 3. No tak jak powiedziałem, no jest to świetny film, ale może macie inne zdanie, a jeżeli się ze mną zgadzacie, no to dajcie mi znać, z czym się zgadzacie, a jeżeli się nie zgadzacie, no to z czym się nie zgadzacie i tak dalej, i tak dalej. Spoilerowo piszecie wszystko, co chcecie. Oczywiście w tej recenzji pewnie ominąłem bardzo dużo rzeczy, o których pewnie mi się przypomni, jak już film będzie wisiał i jak wy mi przypomniecie, ej, nie wspomniałeś o tym, nie wspomniałeś o tym, ja powiem tak, no wiadomo, zapomniałem. Ale jestem jeszcze pełen emocji, nie mogę się otrząsnąć po tym naprawdę wyśmienitym filmie dramatycznym. O, jeszcze powiem o żartach. Żarty w tym filmie to jest mus. Po prostu muszą być, ponieważ jest to film MCU. No ale tak jak wspomniałem tylko, James Gunn idealnie wyważył właśnie tą dramaturgię i ten żart. Było tutaj naprawdę dużo ciekawych żartów. Wszystkie lądowały moim zdaniem. Śmiałem się, ale też płakałem. I takie emocje powinny we mnie, jakby takie emocje powinien wywierać na mnie ten film. I to się w 100% udało. Żarty w wykonaniu Nebuli, Star-Lorda i Draxa to po prostu czyste złoto, szczególnie scena na kanapie w Counter Earth. Kocham po prostu słuchać, jak oni się wszyscy kłócą. To było po prostu coś niesamowitego, jak taka prawdziwa rodzina, którą są i będą i byli. No, to na razie.